Hej! Tak z tej strony to jest Beat Cop. Miałem na Gogu Beat Copa od dłuższego czasu. Tak jak samo jak z Ghostwire'em jest i w Little Nightmares. Większość gier, jakie mam po prostu gdzieś w bibliotekach. Twierdzę, że jeżeli da się nagrać, nie jest to jakieś monotonne. Ile? Że chodzi po prostu o coś jak pokroju roguelike'ów, żeby po prostu no zbytnio roguelike'ów nie nagrywać. Więc wgryźmy się w temat Beat Copa. Fabułę raczej. Uno momento, czasem nie ma tutaj opcji polskiego języka. Tu. Skip to skip. Options. Nie. A nie jest. Main menu. Angielski, Deutsch, ta po polski. Jako dzieciaki spędzaliśmy każdy czwartkowy wieczór pochłaniając amerykańskie policyjne seriale w państwowej telewizji. Uwielbialiśmy oglądać, jak dobrzy gliniarze kopali tyłki bandziorom, ratowali z opresji piękne kobiety i jeździli wypasionymi furami. Wiedzieliśmy, że nie do końca tak wygląda życie policjanta, ale nikt się tym specjalnie nie przejmował. Oglądanie tych seriali dawało ogromną frajdę i tylko to się liczyło. Beat Cop to nie jest dokument o Nowym Jorku lat 80., to nasz hołd dla wszystkich wieczorów spędzonych przed ekranem telewizora. Także wyluzuj poślady, zrelaksuj się i ciesz się grą, nie możesz brać życia zbyt serio. No i pięknie. Komisariat <laughs> 69 dzień pierwszy, nowe zlówki. Nowego kolegę pewnie już poznaliście, ale może powinniście się... W sumie może bym tak ciut zwolnił to. Jestem Kelly, Jack Kelly. Cześć Kelly. Siema. Cześć Kelly. Witaj na ulicy, detektywie. I pocałuj nas wszystkich w dupę, Kelly. Kelly. Hehehe. <laughs> Z czego rżysz, Szczepański? Nic, szefie. To wysili mózgi za no, to wysili mózgi za no to i nie wracać mi bez 10 mandatów. Na wszystkich? Na głowę, Magnab, ty tempa pału. Damy radę, szefie. Dupowóz. Ale z ciebie, Kelly, to jeszcze nic nie dotyczy. Sierżancie Hollow, a co ze mną nie tak?
Nie obchodzi mnie twoja przeszłość, detektywie. Nie no, ja muszę jeszcze chyba sobie zwolnić. O kurwa, to leci. Ani czy kropnąłeś tego biedaka? Czy zwinąłeś senatorowi wartościowe fanty? Od tego jest wydział wewnętrzny. I oni się tobą zajmą. Ale teraz na tej ulicy jesteś żółtodziobem. Nie zdążyłem cię znienawidzić. Może jednak ciut szybciej by mogło to lecieć. Więc masz dziś wolne od mandatów. Nawet nie bierz bloczka mandatowego. Nie będzie cię kusił. <laughs> Nie spierdol tego. <laughs> Detektyw ma fory u szefa. Lepiej zanotuj, co masz <laughs> zrobić. Bo nie będę powtarzał. Tak jest. Musisz poznać ważnych ludzi na swojej ulicy. Odwiedź Ricka w jego kafe. Poznaj Luigiego i jego pizzę. Iwan z Monopolowego <laughs> też pragnie cię poznać. Pozdrów Adamskiego ode mnie. Odwiedź Herr Kranka. Ach, jeszcze sklep Hi-Fi. Bo się skarżyli na brak naszego zainteresowania. I nie pomiń kościoła. Od Mushroma też musisz ojca Mushroma. O, i pralnia tuż obok kościoła. Zapamiętałeś? Dobrze. Innych też możesz poznać, skoro będziesz tam pracował. Zresztą, po co ci to mówię? Oprowadzi cię po rejonie dotychczasowy posterunkowy. Gruby Mike zna tę okolice jak własną kieszeń. Wszystko ci wyjaśni. Twój kod wywoławczy to 421. 421, zrozumiałem, szefie. Ale tylko Kelly ma taryfę ulgową. Do kościoła koniecznie wpadnij. Hehe, pomódl się o przychylność szefa. Bo długo nie potrwa. Dosyć podśmiechujek. Do roboty. Ej, mogę sobie pogadać z nimi. Stary nieźle nas ciora po tej libacji. Mówiłem, żebyś nie chlał na komisariacie. Chlanie to jedno, ale wstawienie gołej dupy przez okno to był błąd. Zmusili mnie, nie mogłem się wyrwać. I spytaj Corteza, dlaczego <laughs> wypisał ci na dupie HWDP. No co, hamujemy wszelkie działania przestępcze.
O. Kelly, pozdrów Luigiego, ma knajpę na twoim rewirze. Spróbuj też czegoś poza pizzą. Warto. Jasne, powiem, że tęsknisz. <laughs> Moja żona zupełnie nie rozumie mojej roboty. Magnap, też tak masz? Nie gadam z twoją starą o tobie. Cortez, trzeba mi wnieść meble po malowaniu. Dlaczego malarze tego nie zrobili? Bo sobie poszli, zresztą gadali jakoś dziwnie. Zostawili masę butelek i komplet tysy. Co mnie to obchodzi? Choć raz zachowaj się jak facet. Twój feminizm się kończy, kiedy trzeba wnieść szafę. Oj, to będzie ciekawe. Dosyć pogaduszek na ulicę. No to sru. Kelly na odprawie było mówione co trzeba. Odwiedź wszystkich i przestaw się. Jasne, zresztą gruby ci opowie co i jak. Już nie jesteś ważniakiem w gajerze. Jeszcze okaże. Miałeś za lepkie ręce. W domu senatora. Hehehe. <laughs> Dupki. O Jezu. Ty jesteś Polly? Kelly. Jack Kelly. Wszystko jedno. Mów mi Mike, gruby Mike. Albo jak chcesz, mam to w dupie. Szef kazał mi cię dzisiaj niańczyć. Chcę mieć to z głowy. Ja też. To mój ostatni dzień na ulicy. Idziemy. Gdzie? Pójdziemy coś przekąsić w Louis, to niedaleko. Po drodze zajrzymy jeszcze do Adamskiego. Wczoraj miałem u niego interwencję. Sprawdźmy, czy wszystko gra. Dobra, Kelly melduje się na rejonie. Na służbie jesteś numerem 421, zapamiętaj. Pozdrów grubego Majka. Pewnie ma to w dupie. Hehe, <laughs> to prawda. Miłego dnia 421. Okej, do Adamskiego mogę wejść. Dzień dobry, panie Adamski. Dzisiaj mamy spokój? Oczywiście. Pomysł z chłodnią był doskonały. Co? Z chłodnią? Później ci wytłumaczę. To jest Poli, będzie od teraz tu pracował.
Kelly. Nie przenoszą na inną ulicę. Witam posterunkowego. Proszę wpaść od czasu do czasu. Na pewno będę zaglądał. Okej, odwiedź sklep i poznaj się ze sprzedawcami. Odwiedź sklepy. Oni wiele wiedzą i sporo wiedzą. Widzą, wiedzą. W końcu to teraz mój kwadrat. Ach, nie stresuj się tak bardzo. Nie musisz codziennie zrobić wszystkiego. Czasem można oszaleć, tyle się dzieje. Zobaczysz, każdy będzie miał do ciebie jakąś sprawę. Aha. To decyduj, co mieć w dupie. Bo i tak nie dasz rady. O, fajnie. A sierżant? Nie zawsze się dowie, gdy coś pokombinujesz. Nie tylko normy i mandaty, bo nie dociągniesz do emerytury. Wyluzuj, dobrze radzę. A jak było z tą chłodnią? Nie pytaj Poli. Kelly. Popracujesz tu i to zrozumiesz. Czasami trzeba działać niekonwencjonalnie. Kontrowersyjnie powiedzieć. Zajdziemy jeszcze do pizzerii Louis. Można tam nieźle zjeść. Mogę tu wejść? Nie muszę do... Ikur. Mogę biegać. Tam muszę poczekać, aż Mike wejdzie. Tak. O, nowy policjant. Witamy w naszych skromnych progach. Jestem Kelly. Wiemy, wiemy. My Włosi w tej dzielnicy wiemy wszystko. Wpadliśmy na pizzę, Louis. Przepraszam, mnie teraz Poli będzie tu gościł. Mam nadzieję, że będziemy owocnie współpracować. Pewnie, że będziecie. Mam nadzieję, że to przykrość z senatorem. To nieporozumienie. Tak, tak, to nieporozumienie. Da się jakoś rozwiązać. Być może z naszą pomocą? Dam sobie radę. Och, oczywiście. Ale zawsze możemy się przydać. Poli jest tu nowy, ale szybko się uczy. Kelly. A teraz podaj nam tę pizzę. Umieram z głodu.
Upłynęło 15 minut. Pizza super. Dobra, spadamy. To było coś. Louis robi najlepszą pizzę. Będzie mi jej brakowało. Pewnie, zna się na rzeczy. Za miesiąc będę nosił twój <laughs> rozmiar munduru. Poli, jednak uważaj. To nie są tacy zwykli Włosi. No kurwa mafia. Domyślam się. Tu trzeba grać ostrożnie. To może dożyjesz emerytury. Jak ja. Hej Poli, popatrz. Kelly. Dla mnie Poli. Jakiś brudny hippies nie opłacił parkometru. Wypisz mu mandat, nim odjedzie. Nie wziąłem bloczka mandatowego. Ja pierdolę. Szef miał rację. Ciebie trzeba niańczyć jak niemowlę. Masz mój. Oznacz wykroczenie na mandacie. Wstaw podpis oraz numer odznaki. I za wycieraczkę. Dobra, czy wystarczy, że po prostu podejdę? Sprawdź parkometr. No jest wypierdolony. Parkowanie. Mandat plus jeden. No. Mandat wystawiony. Więc sprzątnijmy stąd tego rzęcha. Wezwij holownika przez radio. Aha, zatrzymuję twój bloczek mandatowy. Szef dał ci inne zadania na dziś. Holownik ten. Zgłasza się 421. Centrala, potrzebny holownik pod adres 609. Wezwanie przekazane. Holownik w drodze? Tak jest. Dobra robota. Ja mogę to przeklikiwać. To w sumie ja mam pomysł inny. Ja sobie to ustawię najwolniej jak się da i sobie po prostu będę klikał. Najgorsi są ci, którzy przybiegają i drą suty. Musisz nauczyć się ich pacyfikować. Masz jakieś rady? Uważaj tylko na to, co wpisujesz. Za niesłuszne mandaty możesz dostać naganę. Logiczne. No to teraz kajdanki. Co z nimi? Będziesz codziennie ich używał. Więc naucz się, jak sprawnie skuć złodzieja. Musisz kliknąć na kajdanki na twoim pasie poniżej, gdy będziesz blisko niego. Okej. 421 to centrala. Zgłoszono kradzież u Harda Richarda. Zrozumiałem, jestem w drodze. Łap go z łodzi.
Jesteś aresztowany! Centrala potrzebuje radiowóz po aresztanta. Samochód w drodze bez odbioru. O kurwa, powinien to przeklikiwać. Jakoś tak mi się zapomina. Tu centrala, gratulujemy udanej interwencji, a teraz wracaj do grubego Majka. Czeka na ciebie przed pizzerią. Gang -1. Muszę wracać do grubego Majka. Wiem, mi się kurwa przez przypadek klikło. Jack! Kurwa nie, w sumie. Jack Kelly. Dobra robota, Poli, mój chłopak. Nazywam się Kelly. Wszystko jedno. Ten złodziej wyglądał, jakby był z gangu. Oprócz czarnych gangów działa tu też włoska mafia. No shit, Sherlock! Z jednymi i z drugimi lepiej nie zadzierać. Nie urodziłem się wczoraj. Może tak, może nie. Tylko ci mówię, masz tu dwie wrogie siły. Teraz się rozdzielimy. Rozejrzyj się po okolicy i pogadaj z ludźmi. Mam jeszcze parę spraw do załatwienia. Zobaczymy się pod koniec zmiany. Pamiętaj, że nie musisz codziennie zrobić wszystkiego. Spotkaj się o czwartej... Spotkajmy się o czwartej po południu przed Louis. Hard Rock Cafe. Kelly! Co pan tu robi, kapitanie? Chciałem z tobą pogadać, Kelly. Słucham? Musimy się częściej spotykać. Dziękuję, panie kapitanie. Nie skończyłem jeszcze. Wiem, że cię wrabiają. Chcę ci pomóc. Z oskarżeniem o morderstwo? Dzieciak święty nie był. Dla niego i tak nic nie zrobimy, a ciebie potrzebuje całe miasto. Dziękuję, kapitanie. Nie skończyłem jeszcze. Jesteś zasłużonym gliną, ale jest jeden warunek. Te zaginione diamenty muszą się znaleźć. U senatora nie było żadnych diamentów. Nie wiem, co było, a czego nie. Muszą się znaleźć. Senator jest kluczową postacią. Żeby wyciągnąć cię z tego gówna, bez niego obaj leżymy. To trochę podejrzane, prawda? Masz na to 21 dni. Łocie chuj. Później idę na emeryturę, jeśli się nie uda. Po upływie 3 tygodni nic nie będę mógł zrobić. Właśnie brakowało mi tej presji czasu. Nie skończyłem jeszcze. Jest jeszcze jedna kwestia. Jeśli moje podejrzenia się potwierdzą, to sprawa zatrząśnie całym miastem. Co się tak gapisz? Nie jestem pewien, czy pan skończył, sir. Skończyłem, do roboty. Dziękuję. Dzień dobry, panie policjancie. Dzień dobry, posterunkowy Kelly. Jestem nowym gliną w tym rejonie. Witam serdecznie. Zapraszam na kawę. Na mój koszt. Albo na coś mocniejszego. Dziękuję, chętnie będę wpadał. Okej. A od Lombardu lepiej trzymać się z daleka. To są...
Dobra, to jest koniec. Likur? Sklep alkoholowy? Dzień dobry, panie władzo. Dzień dobry, dzień dobry, Kelly jestem. Wiem, że na służbie alkoholu nie wolno, ale po służbie zawsze coś w dobrej cenie się znajdzie. Dziękuję, pewnie skorzystam. Wiedziałem, że swój chłop. Do widzenia. Do zobaczenia. Pipszą. <laughs> Dzień dobry, posterunkowy Kelly. Jestem tu nowy, chciałem się przedstawić. Dzień dobry. Może teraz będzie tu porządek. Pański poprzednik nie przejmował się pracą. Ze mną będzie inaczej. Do widzenia. Do zobaczenia. W takich sytuacjach. W takich tych. Jeżeli się mówi do zobaczenia, to się nie... Zobaczenie to się z kimś na pewno zobaczy, a do widzenia to, że raczej się w najbliższym czasie nie spotka kogoś. Dzień dobry, panie posterunkowy. Czym mogę służyć? Dzień dobry. Przyszedłem się przedstawić. W sumie powinno sobie przynieść szklankę wody. A raczej szklankę jakąś, by sobie coś nalać picie. Jestem posterunkowy Kelly. Ach tak. Może sygnet? Czemu tu gra żydowska? <laughs> Czemu tu ta izraelska taka gra? Na pewno zaimponowałbym Włochom, ale jednak nie, dziękuję. Niech pan ma na oku mój sklep. Drogi towar czasem kusi, no nie? Coś pani sugeruje? Wieści się roznoszą. Niech pani nie wierzy plotkom. Do widzenia. Do widzenia. Kotek, mogę pogłaskać kotka? Nie, szkoda. Cranks Drugstore. A, apteka. Dzień dobry, Herr Officer. Posterunkowy Kelly. Pięknie wygląda pan w mundurze. Zrobiłbym niemiecki akcent, ale ni chuja nie wyduszę z siebie go. Nie tylko wpadłem się przywitać, nowy tu jestem. Ach ja! W sumie mogę te niemieckie słówka robić z akcentem. Pański poprzednik sporo kupował leków na wstydliwe choroby. Nic się nie szanował, ale względny... O, kurwa, będę się starał. Blunt und coś tam, śmieszne literki. Co za tabliczka? Z harcerstwa, jedyna moja przedwojenna pamiątka. Stracił pan wszystko? Niestety. Mój ojciec walczył w Europie. Pewnie miałby pan z nim jakieś wspólne wspomnienia. Być może. W razie czego zawsze oferuję najnowsze lekarstwa. Dyskrecja zapewniona. Okej, czyli niemiecka apteka, izraelski Lombard Dzień dobry. Dzień dobry, posterunkowy Kelly. Przedstawiciele prawa są u nas zawsze mile widziani. Napiłbym się kawy. Już podaję dzisiaj na koszt firmy. Dzięki, to cholernie dobra kawa. U nas tylko taka. Zapomniałbym, a tak miło się siedzi. W porządku, do widzenia. Do zobaczenia. Jeszcze trochę tego jest. Niech będzie pochwalony. Dzień dobry. Jestem Kelly. Kelly, Irlandczyk? Po pradziadkach. Katolik? Czasami. <laughs> Dobrze, jeszcze o tym porozmawiamy. Nowy przydział? Tak, wpadłem się przywitać. Nas też często przenoszą. Może spowiedź? Może innym razem. Mam dość spowiadania się przed sierżantem. Ale czy sierżant cię kocha jak Jezus? Czy wybacza? Na pewno nie tak często. Synu, wpadnij, jakbyś potrzebował otuchy. Może zajrzę. Do widzenia. Z Bogiem. O, tu coś jest. Dzień dobry. Jestem posterunkowy Kelly. Nowy w tym rejonie. Ładna pralnia. Jak idą interesy? Benny nie ma. Benny, a brata. Harry and Benny Pong. No tak. Wpadłem się tylko przywitać. Witać. Nie prać. Teraz iść. Ale idzie już. Benny nie. Kurwa, fajne. Dzień dobry, dzień dobry. Paczka pączków? <laughs> Jestem innym gliną. Każdy tak mówi. Ja bym sobie to opierdolił z chęcią. Nikt nie oparł się jeszcze naszym pączkom. Dobra, jednego proszę. Na próbę. Faktycznie, bardzo dobry. A nie mówiłam? Do zobaczenia wkrótce. Dobra. Pawn shop. Yo, yo, yo! Jestem Gerard Dix i to mój lokal. Posterunkowy Kelly. Wszystko legalne, panie władzo. Nawet nie pytałem. Wiem, wiemy. Co o nas opowiadają. Nowy jestem, nie słyszałem. Witamy, dogadamy się w razie czego. Nie mam nic do zostawienia. Czasami trafiają się okazje kupna. Dobre okazje. Pamiętam. Pan władza jeszcze kiedyś wpadnie. To wpadnie, ten wpadnie. <laughs> Hi-Fi Radio Television. Dzień dobry, czym mogę służyć? Dzień dobry. Przyszedłem się przedstawić. Jestem Kelly, nowy na rejonie. Bardzo mi miło. Przyda się ktoś, kto tu zrobi porządek. Rzadko widać was w tej części ulicy. Dla nas ważny jest cały rejon. Miło to słyszeć. Szczególnie w takim sąsiedztwie. Co ma pan na myśli? No, ten lombard obok.
Legalny biznes. Akurat. Coś pan sugeruje? To chyba wasza robota, nie? Ja mam swoją. Mam sporo nowości i częste promocje. Żeby gardło boleć zaczyna. Sprowadzam też na zamówienie. Zależy w wolnej chwili. Pogadamy na spokojnie. Zapraszam! Top Gun. 421 interwencja w sklepie. Frogi złapał złodziejaszka. Frogi? Gdzie to jest? Nowy tu jestem. Porno Buda po 3 3. Jestem w drodze, odbiór. 613, to będzie po tamtej stronie. 613. Tu? O, jest pan wreszcie. Wreszcie złapałem tego złodziejaszka. Ja tylko oglądałem. Pewnie zawsze tak się tłumaczysz. Spokojnie zajmę się sprawą. No więc co zrobiłeś, młody człowieku? Tylko oglądałem. Gumy oglądałeś? Złodziej! Spokojnie, panie Frogi. Przycisnę. No, nie wkurwaj mnie, wywracaj kielenie. Bardzo ładnie, widzę, że masz piątaka. Dajesz go za gumę i znikasz. Ale guma kosztuje dolca. Reszta to rekompensata. Głupi pies. Chcesz na dołek do z kudłatym? Dobra, dobra, płacę. Ale zapamiętam sobie. Bardzo ładnie pan to załatwił. Pochwalę pana w okolicy. Cieszę się, że mogłem pomóc. Do widzenia. Okej. Tak. Czy mi się to zapauzuje? Tak, tu. W sumie ja bym w tym momencie już kończył, więc tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie, no i widzimy się w następnym odcinku. Bye!